Na pewno nie zakładaliśmy sobie straty bramki w takich okolicznościach w pierwszej połowie. No, na szczęście w miarę szybko jeszcze przed przerwą udało nam się wyrównać, no bo, bo na pewno no, po przerwie byłoby o to dużo trudniej. Także no, też stwarzaliśmy potem jeszcze sobie sytuację do, do strzelenia kolejnych goli. No szkoda, że szczególnie ten słupek Adama Dancha nie wpadł do siatki, no ale myślę, że z przebiegu gry remis jest no, wynikiem zasłużonym.
Jak ocenisz tą sytuację ze straconą bramką? To było nieporozumienie?
Znaczy nie, tam chyba jakiś błąd w przyjęciu się zdarzył. Nie chcę teraz na, na, na gorąco tego oceniać, bo, no bo nie widziałem tego dokładnie, no ale no szkoda, bo trochę no, no szczęścia Wisła miała w tej sytuacji, strzał z dystansu, no i, i tak, tak dobrze uderzył tą piłkę zawodnik Wisły, że, że ona wpadła do bramki.
Kibice, można powiedzieć, że wręcz domagali się twojego powrotu do Górnika, do Zabrza. Przypominali chociażby świetny twój mecz przeciwko Ruchowi Chorzów, wielkie derby Śląska i strzeloną bramkę. Ty jesteś z siebie dzisiaj zadowolony?
Cieszę się, że kibice tak reagują. No ja myślę, że można być umiarkowanie zadowolony z mojej, z mojej gry. Myślę, że zagrałem poprawnie oczywiście. No, no chciałbym, żeby ta gra wyglądała jeszcze lepiej. No będę się starał rozwijać cały czas i mam nadzieję, że, że te wyniki też, też będą lepsze, bo, bo na pewno gdy, gdy cała drużyna wygrywa, to, to no ja będę bardziej zadowolony niż, niż z dzisiaj z tego bramkowego remisu.
O dobre wyniki na pewno będzie trudno, bo czekają was jeszcze dwa wyjazdy.
No tak się złożyło, że pierwsze trzy mecze gramy na wyjazdach, no ale no jak wiemy, może górnik nawet lepiej sobie radzi na wyjazdach niż, niż u siebie. Śledziłem oczywiście poprzedni sezon, to, to tak to wyglądało. No nie ma co patrzeć, czy, czy to mecz na wyjeździe, czy, czy u siebie. Na pewno będziemy starali się, się wywie, wywieźć z obcego terenu trzy punkty i o to będziemy walczyć.
Nieraz przychodzą gry, takie mecze sentymentalne, że tak powiem. Z Wisły wyszedłem, w Górniku kończyłem. E, Dzisiaj miałem okazję zagrać przeciwko Górnikowi. Takie życie sportowca i dzisiaj gram dla Wisły i tylko to się liczy.
Na boisku tych sentymentów wiadomo nie było, tak? Dobrze weszliście w ten mecz, jako pierwsi strzeliliście gola.
Tak, do momentu strzelenia bramki naprawdę ta gra mogła się podobać. Nie wiem, co się stało po, po strzeleniu tego gola. Troszkę, nie wiem, cofnęliśmy się, straciliśmy bramkę. No i mecz zakończył się wynikiem jeden do jednego.
Mieliście też troszkę szczęścia, słupek w wykonaniu Adama Dancha.
Piłka to jest gra błędów i akurat tak się stało, że, że Adaś trafił w słupek. Skończyło się jeden jeden, myślę, że wynik jest jak najbardziej sprawiedliwy.
Skończyło się też na zero, bo tyle obecnie obie drużyny mają punktów w tabeli.
A, tego nie będę komentował. Yy, Patrzymy, patrzymy do przodu, teraz czeka nas kolejny mecz i to jest najważniejsze.
Był to niewątpliwie dla ciebie taki mecz troszkę sentymentalny, tak? Jednak Zabrze na pewno jest ci bliskie.
Tak, no e, wiadomo, od, do Anglii odszedłem z Gwarka Zabrze, więc e, kilka lat tam spędziłem. E, zawsze walczyliśmy z Górnikiem w Śląskiej Lidze Juniorów, także no na pewno to był jakiś taki mały powrót do przeszłości, no ale e, już, już po pierwszym meczu i teraz czekam na kolejne.
Wiadomo, że na boisku sentymentów nie było. Dobrze zaczęliście, dobrze weszliście w ten mecz, co udokumentowaliście strzeloną bramką.
Tak, no, tak, tak jak pani powiedziała, dobrze zaczęliśmy, strzeliliśmy bramkę na jeden zero, e, poszliśmy za ciosem, próbowaliśmy zdobyć kolejną. Niestety się nie udało, e, straciliśmy, e, Górnik wyrównał. No i tak już zostało do końca, także no na pewno, na pewno szkoda, bo wiadomo, graliśmy o zwycięstwo, szczególnie przed własną publicznością, pierwszy mecz sezonu. No a tak mówię, już jest, już jest po meczu i koncentrujemy się na kolejnym.
Mieliście też troszkę szczęścia w sytuacji, w której Adam Danch, którego chyba dobrze znasz, tak? Mógł strzelić bramkę, trafił jednak w słupek.
No tak, akurat Adam to jest takim, no naj, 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 najlepiej go znam, jedynym właśnie zawodnikiem Górnika, z którym znałem, graliśmy razem w Gwarku, także, e, także na pewno mój dobry znajomy. No na, na moje szczęście trafił tylko w słupek i nie zdobył bramki, także, także no ja, ja się osobiście z tego cieszę.
Dla nas to był bardzo, do, bardzo ważny mecz. Mieliśmy, na, mieliśmy minus jeden punkt, dzisiaj mamy zero, zero punktu, ale ważne jest to, że nie przegrali.
Ważne też, że strzeliłeś bramkę, tak?
Oczywiście cieszy to, że strzeliłem bramkę. W sparingach nie strzeliłem nic. Jestem bardzo zadowolony, że dzisiaj, dzisiaj strzeliłem.
Na początku meczu kibice jednak byli troszkę przerażeni tym, że możemy tu jednak przegrać, ale Wisła z minuty na minutę grała coraz gorzej, nie wytrzymała chyba tego tempa.
Tak, warunki były takie same jak dla nas, tak dla, dla Wisły. No. Początek nie był z naszej, naszej strony bardzo dobry, ale e, później, później już się gra, gra była, była pięćdziesiąt na pięćdziesiąt i stworzyliśmy tam jakieś sytuacje i niestety nie udało, nie udało się, że strzeliliśmy drugą bramkę.
Najlepszą sytuację miał chyba Adam Danch, tak? Kiedy trafił w słupek.
Tak, tak, tak. Był, był bardzo blisko, blisko bramki, trafił słupek. Myślę, że był trosz, myślę, że był troszeczkę zaskoczony, że piłka trafiła do niego, ale niestety no, ważne jest to, że nie przegrali dzisiaj.